Siemano ludziska, z tej strony Przemek Szprytny i witam was w kolejnym pack openingu na moim kanale. Przed nami e, paczki, paczki, w których do zdobycia informy, a najlepsze z nich to Santi Cazorla i Benatia z Bayernu Monachium. Czy kogoś z nich uda mi się trafić ten świąteczny klimat? Być może będzie mi sprzyjać, no i w końcu uda mi się wyhaczyć drugiego informa w tej grze albo jednego dobrego zawodnika, bo do tej pory chyba najlepszym jakiego miałem to Thiago Silva, ale on wtedy kosztował około trzydziestu tysięcy monet, także no bardzo, bardzo mało. Pierwsza paczka była przeze mnie otworzona, ale niestety grę wywaliło do pulpitu. Logika jej. No ale w niej no nic specjalnego, także moja reakcja na żywo jakoś wybitna nie była, po prostu paczka, w której mieliśmy niezbyt dobrych zawodników i tysiąc końców, które już posłałem do klubu. Formacja cztery cztery dwa, także paczka, jeśli wszystko sprzedam, no to może się zwrócić, nie jest źle, całkiem przyzwoity początek, ale liczymy na więcej, także paczka już za moment numer dwa. No i czas na paczkę numer dwa w tym pack openingu. Jestem ciekaw, czy uda mi się kogoś dobrego trafić. Szczerze mówiąc, w to wątpię. Widzę, widzę po prostu nieraz wasze komentarze, kogo trafiliście, albo na Facebooku dodajecie screeny z tym, kogo udało wam się naprawdę zdobyć i to jest jakaś masakra. No, co chwilę jakiś inform, co chwilę jakiś dobry zawodnik, a u mnie, jak sami widzicie, nic, nic i jeszcze raz nic. Sissoko najlepszym zawodnikiem w tej paczce, myślę, że on również nie jest więcej warty niż tysiąc monet. W dodatku no dużo zawodników, ale no mało, mało wybitnych, tanich. Także nic specjalnego, to była paczka numer dwa, za moment przejdziemy do kolejnej. I oto przed nami paczka numer trzy, dziesięć złotych kart, w tym trzy rzadkie. Ech, co najmniej dziesięć złotych, w tym trzy rzadkie, no. Tak to właśnie wygląda. Paczka numer trzy i kolejny bullshit. Stekelenburg, Andreasen i tak dalej, i tak dalej. No niezbyt, niezbyt dobrze to wygląda. Słabe karty, no gdyby tu była chociaż kondycja zespołowa, no to mogłoby to się w jakimś stopniu zwrócić. A tak, lipa. No to lecimy z kolejną paczuszką. siedem i pół tysiąca monet przed nami, siedemset dwadzieścia jeszcze nam zostało. No gdybym tak otwierał za e, całą ilość monet, to... Oj, trwałoby to długo. No dobra, paczka numer cztery. Ech, masakra, po prostu masakra. Maicon, Gago i Agassi. Chyba wszyscy nadają się na Quixel. Jak tak dalej pójdzie, no to się po prostu załamie. Nieco podłamany, nieco zawiedziony, otwieram kolejną paczkę. Ach, po prostu już mam e, Dosyć, dosyć tego, że jej no po prostu w ogóle nie obdarowuje mnie żadnymi dobrymi kartami. Nie wiem, co ma na to wpływ, no chociaż tutaj kondycja zespołowa to coś dobrego, co mi się przytrafiło, ale kolejna słaba paczka. No to co, ostatnia paczka przed nami, więcej coinsów chyba nie zamierzam wydawać, bo wygląda to słabo. Być może kolejny pack opening będzie z tej paczki takiej wielkiej, okazyjnej. Tymczasem w ostatniej paczce trafiamy Muslerę, trafiamy Forestera, bramkarzy. Ech, no ech, ech, ech i tylko tyle. Dziękuję za obejrzenie tego materiału. Jeżeli chcecie więcej pack openingów z FIFA World, no to zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie mój kanał, odwiedźcie mój fanpage na Facebooku i trzymajcie się cieplutko. Pa!